Siemanko, z tej strony Zofii. W dzisiejszym odcinku uciekam ze szkoły. Dlatego, że jestem w kozie chyba. Sady za zatrzymania. Dobra, <laughs> mnie to nawet nie interesuje, tak uciekam stąd. I tak pozdrawiam moją siostrę i jej koleżanki, bo jak z nią rozmawiałam, to kazała ją pozdrowić. To pozdrawiam bardzo serdecznie. No i piszcie w komentarzach, co mam następnego nagrać, bo nie mam pomysłów, naprawdę. Nie mam pomysłów. Dobra. Yy, uciekamy. Chciałam powiedzieć, uciekamy chyba teraz wentów. No, wcale nie widać tej strzałeczki. No, nie, w ogóle. Nie, nie, w ogóle nic. Ich. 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 Dobra. Jak? Zaraz. Ja już myś- ej, ja myślałam, że, ym, że przycisnę i mam od razu iść do windy. Już chciałam, już chciałam powiedzieć, że to jest bez sensu, ale to się rusza ta winda, dobra. No dobra, drabina. Trzeba drabina. W ogóle ciekawe, gdzie są takie duże labirynty, czy my po prostu jesteśmy... Ja już myślałam, że ktoś nas goni, no. Nie straszcie mnie. No mówię, żebyście mnie nie straszyli. Nie. Będą. <laughs> Będę. Jasna strona. Co to było?
Chyba sobie wcześniej, później sobie sprawdzę, co tam leżało. Bierz tam kluczyk. On jakiś, nie wiem, jakiś różowaty bardziej. Co tam było? No, jakieś kółko po prostu. Dobra. Ciekawe, gdzie pójdzie. Dobra, spoko. Dobra, dobra. Jak ja nienawidzę W F, bo to jest sala chyba W F-owa. No a nie lubię. Nie lubię W F. Ja nie lubię. Hop, hop. Skaczemy, żeby nie spadnąć. Hop. Idziemy po drabinie. To. Dobra, idź, leć, leć. To tak. Myślałam, że przycisk trzeba. Myślałam, że spadnę, a ja ciągle myślę, a tego co się nie robi. Jupi! Jupi! To nie było jupi. Jupi! Jupi! Ej, to chyba jest, um, jak się skacze do wody, to chyba to takie coś jest, czy nie? Jak się mylę, możecie mnie poprawić, ale chyba to jest takie, że jak macie zawody pływackie, to na tym skaczecie i skaczecie do wody i płyniecie, tak? Chyba, nie wiem. Nie wiem. Nie miałam nigdy. No co ja mam? A, do kosza! Nie chcę pierwszej kamery. Ech, i tak oni swoje. Rzuć.
Jak w prawdziwym życiu nie umiemy trafić, to chociaż w grze niech umiem. To w końcu będzie nas gonił. Gdzie jest kluczek? Kafeteria. A, do toalety. Toż pan, pan ma własną toaletę nauczycielską. <laughs> Myślałam, że nie wejdzie do tej toalety. To jest sprawiedliwe. Nie lubię pierwszej kamery, a mi dawali pierwszą kamerę. Kamerę, tak, kamerę. Kameleon. Dobra, wiadomo, teraz trzeba nie stać i się z niego nie śmiać, tylko od razu działać. A co ja mam zrobić? <laughs> Jakiś ciebie... <laughs> I go zacięło prawie. Nie wiem. Dobra, co jest? No i znów piłka. No to jest chyba uciekanie ze szkoły z W F u. Yeah! Pierwszy raz. Mi się coś udało. O mój. Czemu mi w ogóle rączki tylko widać? Nóżki. To się stanęło. Dobra, idziemy. Laser. No ja nienawidzę laserów w takich grach. Ej, w ogóle jeszcze nie było lawy, a zawsze jest lawa w takich grach. Powiedzmy starszych, bo teraz chyba nie ma aż tak lawy jak kiedyś. Kiedyś tyle dawali na Robloxie lawy do obby, no to ciągle lawa, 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 lawa. Wszędzie. Wszędzie lawa była. No nie wiem, czy dobrze idę. O nie, i znów przyspieszenie, no jak ja tego nie lubię, no. Dobra, biegniemy. Pew... No pewnie jak zwykle. Pewnie jak zwykle będę spadała pięć razy, jak wiecie, jak uciekam z więzienia, to chyba tam było. No czemu jak tracę równowagę w tym?
Nie trać równowagi. Yeah. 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 Yep. Nie, nie, za, będę zaczynała nagrywać na laptopie, tylko, <laughs> tylko się obczaić, jak się nagrywa na laptopie, bo już mnie to denerwuje. No. Ja kiedyś to tyle grałam na telefonie, a teraz nie wiem, co się ze mną stało. Ech, dobra. Teraz, <laughs> teraz to... Nie. Życie jest niesprawiedliwe. Gry są niesprawiedliwe. Ja cię gr... No doj. Ciasnej. Nie trać równowagi, no. Tu trzeba ostrożnie. Hop, hop, hop. Harry go. Hop, hop, Harry go. Jest. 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 Je, nie. No nie. Było prawie. Prawie było, a się skończyło, no, no jasne. No to... <laughs> Jak ja nie lubię prostego, prostej gry zagrać, no. Jeszcze wam powiem, moi widzowie moi, to możliwe, że dzisiaj będą dla to, że, za to, że tak długo mnie nie było. Za to, że mnie długo, <laughs> za to, że mnie tak długo nie było, to dzisiaj będą dwa filmiki. Jeden y, właśnie ten, a drugi to będzie historyjka z Gacha Life. Historyjka. No to nie! No nie no. No, to właśnie teraz sobie myślę, czy zrobić taką śmieszną, czy taką nieśmieszną. Bo nie wiem, czy zrobić taką, takie ukryta <laughs> prawda, czy zrobić y, nieukrytą prawdę. Ale możliwe, że mm, zrobię taką normalną. A możliwe, że też będzie y, nienormalna dzisiaj jeszcze, ale to, to możliwe, że jutro albo tam, kiedy będę miała pomysł, bo też nie chcę robić takich samych historyjek.
No i historyjka, nie chcę też spoilerować, będzie chodziła o to, że <laughs> normalny dzień, normalny piątek. Taki normalny piąteczek piątuniu. Nie. Możliwe, że będą czasami śmieszne scenki, ale tu nie wiem. To sobie pomyślę. No, możliwe, że nie będzie ta śmieszna historyjka, albo będzie, no, albo nie. To się dowiecie. <laughs> Hop, hop, hop. A, i ten pomysł to moja koleżanka mi dała, że właśnie y, zagraj. A jak to się gra? No, zagraj po prostu uciekanie ze szkoły. Nie napisała komentarza, bo powiedziała, że nie może. Albo... No, co ona mi mówiła? Po prostu, że nie może y, komentarza napisać. Bo coś jej się tam popsuło i nie może pisać komentarzy. Ale jak będziecie chcieli Nicole, bo Nicole mi dała taki pomysł, to piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby wystąpiła jeszcze raz. Jest... Nie, nie, nie. A ja się dalej męczę z tym obbi, bo ja nie umiem skakać po tych żółtych. Jest! Okej, okej, okej. Nie daj się skłócić. Okej, okej. Jest, jest. Nie no, musiało na końcu spaść. Nie wiem, czy to w ogóle był koniec. To chyba pewno było. No doj. Nie, że szlak trafi. Skacz, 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 kiedy inni skaczą. No. Hop. No. Nie, piętnaście minut trwa ten film. No, dlaczego? Moje filmiki mają trwać tylko po ileś tam minut. Jak będzie dwadzieścia minut, to ja <laughs> zaraz będę kończyła ten odcinek, bo no, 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 no. Ja nie chcę takich długich odcinków też nagrywać, bo za długi to też będziecie się nudzili aż tak.
Ja chyba to mówiłam na tym kanale, ale jak nie, to się, jak nie, to powiem, a jak już tak mówiłam, to się powtórzę. Yy, najlepiej mnie słuchać jak po dwa, ra, dwa razy. Czyli mnie pośpieszajcie. No na końcu musiałam, no to... Bo to lepiej w ogóle chyba brzmi, nie wiem, ja nie oglądam własnych filmów. Ja jedyne co, to shortów patrzę, jakie są komentarze. Jak są jakieś herterskie, to ja się z nich śmieję. Ja to nie, <laughs> nie umiem prostego śmiać. Bo mnie nie interesuje to hejtowanie, bo pod jednym shortem, tym mm, czekam na koleżankę, to miało być na beki. I mnie nie interesuje. Ja wiem, że to jest plastik. To właśnie do tych komentarzy, że to jest plastik, to są zabawki, to ja to wiem. No. Ja to wiem, ale ja wam nie będę robiła kawki prawdziwej, no. Ludzie. Trochę, trochę wyobraźni. Jak nie macie co pisać, to nic nie piszcie. Jest! W końcu! Aha, jeszcze nie to. Nie! Hop, szybko, szybko. Jest! Tak, w końcu po tylu lat. Nie wiem, co to było, ale mam nadzieję, że nie to, co myślę. W końcu po tylu latach to zrobiłam. No, no i jest. W końcu. Dobra. To co będzie? No. Wyścigi. Czemu, czemu on jest szybszy? Szybciejszy. Szybszy. Tak, szybszy. Szybki koło. E, on jest szybki ode mnie. Szyb... Szybciejszy. Co ja mam z tym faktem zrobić, że on jest szybszy, szybciejszy ode mnie? Szybko! Omiń! Nie! I... Nie, co ja mam z tym faktem? No nie, pan jest szybciejszy ode mnie. Szybciej. No ja nie umiem wymawiać. No szybciejszy ode mnie, no. Proszę pana.
Panie, niech pan zwolni. Ja muszę wygrać. Inaczej ja nie ucieknę. Okej, jestem pierwszy, nie muszę się czymś martwić. Dobra. Jest prawie, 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 prawie. Jedź. Nie, nie. Dobra, niech mi zostanie na tej pierwszej kamerze, bo już mi się nie chce poprawiać. Jedziemy. No pan jest szybciejszy ode mnie, proszę pana. Panie, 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 proszę mi się tu zwolnić, bo ja nie wygram i nie, nie, i nie ucieknę ze szkoły, no. A mi się nie chce pięć razy tego robić. Naprawdę, proszę pana. Proszę pana. Komputer mi się wyłączył, ale dobra. On to specjalnie robi, no. Proszę pana. Chociaż nie wziął tego przyspieszenia. Eee, nie ma tak, nie ma tak jak... O nie, se nagrabiłeś. No. No proszę pana. Szybko. Już nie. Że chcę! Że chcę! Że chcę! Nie, nie, nie! No nie! Wszystko było jeszcze nie. Jeszcze nie. Proszę pana, bo pan jest za szybki. Pan mnie przywalił w ogóle. Ja muszę być ostrożniejszy od niego, bo on mnie przywali co? Nie znów przegram. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tak.
I przyspieszenie jest. On mnie przywala ciągle, to jest niesprawiedliwe. No proszę pana, bo za pana ja przywalę. Dobra, jedziemy, jedziemy. A, pana, dziękuję, proszę panu. Panie, dziękuję bardzo. Pan mi pomógł. Widzicie, jaki miły pan. Pomógł mi. <laughs> Ale on nie chciał mnie w ogóle przywalić. Coś wy. Nie, no coś ty. Jest, prawie chyba będę pierwsza. Nie wiem, nie chcę patrzeć na niego. Bo zaraz się okaże, że nie będę i co ja zrobię. Gdzie on w ogóle? No chyba tam gdzieś się zaciął, nie wiem. Co ja mam teraz zrobić? A tu? Czemu ja mam się spinać po róże? Tup, tup, tup. Nie. dwadzieścia trzy minuty ten filmik trwa, no. No a co zrobić? Nic się nie zrobi. I hop, dobra. No i teraz będzie walka z nim. A co ja mam go wstrzelać, że on mi się nie za... Ja już mam mniej H P od niego.
Ej, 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 proszę mnie tu nie podchodzić. Ej, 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 proszę pana, proszę pana, proszę, proszę pana! Panie! Em, Z tym wstępem, tym końcowym efektem mm, wywaliło mnie z gry. No dobra, no to ja będę już kończyła. Z tej strony to wszystko. Mm. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Narka, widzimy się w następnym filmiku. Możliwe, że dzisiaj zrobię, nie wiem. No narka. Bajo jajo.